Pineapple.
Pineapple. Przemek, kurwa, śpisz. Dzień dobry, witajcie ponownie po krótkiej przerwie. Ten piękny majowy poranek. Dzisiaj wybrałem się na karpie. Trochę inny odcinek niż zawsze, nie będzie szczupaków. Karpiowo, feederowo. Jestem z Przemkiem, jego synem. Idziemy zobaczyć, co się dzieje. Siema Przemek, Oskar.
Siema.
Także tak jak wam mówiłem, dzisiaj karpiowo.
Tak jest.
Chłopaki łowią na karpiówki, ja będę łowił na feedera. Zobaczymy, która metoda dzisiaj sprawdzi się lepiej. Przemek tutaj przygotowany ostro, przynęty, patrzcie. Waftersy, kulki,
Popapy.
popapy, co na ciężarek, tak łowicie?
Tak, tak.
Tu Przemka sprzęt.
Jeden na koszyk, jeden na koszyk. Tu afters.
Tutaj zanęta, kukurydza, zanęcone, tak? Później zobaczymy zestawy, jakie macie.
Dobra.
To co, powodzenia. Ja rozwijam feedera, mnie to trochę dłużej zajmie. Działamy na razie.
Nawzajem.
Z nowości kupiłem sobie taką sztycę, głównie na brzany. To jest korum trzymetrowy. Są jeszcze wersje, wersje dwa i pół, z tego co pamiętam. Teleskopowy. Bardzo mocny. Wypróbujemy go na karpie. Na krótszej linii taki podajnik hybrydę. To jest Prestona trzydzieści gram. Jutro na tym łowisku trzeba używać zestawów przelotowych. Szybko złączka, dlatego też taka szybko złączka z Prestona i haczyki bezzadziorowe, Guru, dziesiątki. Tak to wygląda. Wędka Shimano Aero X siedem, dziesięciofutowa. Jest ciężar do sześćdziesięciu gram, z tego co pamiętam. Na drugą linię, na dłuższą, powiedzmy siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów, tak planuję dzisiaj też łowić. Pójdzie wędka tutaj X zero siedem, to jest trzynastofitowy long distance feeder, do tego kołowrotek Ultegra pięć i pół tysiąca z żyłką, do tego mam jeszcze strzałówkę. Zbrajamy to Tutaj damy tą samą metodę, ten sam podajnik, tylko użyjemy sobie czterdzieści pięć gramów. Dam sobie tutaj stoperek, żeby ten podajnik mi nie uciekał do szczytówki. Moczymy sobie pelet. Zwykły pelet Skretting dwa milimetry. Dam trochę zanętki. Sonu Bites, Fish Meal. Tutaj sobie zrobimy taką bereję z rozmoczonego peletu. I to pójdzie trochę do spoda. Dodamy jeszcze zanęty. Na razie moczymy to, żeby to się wszystko ładnie rozwaliło. Dobra, na próbę zakładamy sobie z Bajtecha smak pomarańczowo-czekoladowy. Takie kuleczki malutkie. Haczyk być może trochę za duży do tych kulek, ale na razie niech będzie. Zobaczymy, co się będzie działo. Mamy pierwszą rybę. Oskar, gratulacje. Pokaż, jaka ryba. No ładny, piękny, nie?
Zaraz, na matę.
Pierwszy karp w Anglii. W poundach?
Tak.
osiem sześćdziesiąt sześć to ile by? osiem?
cztery kilo.
cztery kilo. Pierwsza rybka w Anglii, Oskara, karpik cztery kilo. Na kulkę, tak?
Tak, pop-up.
Bananową czy jaką? O jakim smaku?
Y, pineapple.
Fajna.
Pineapple, czyli ananas. Piękny, piękna rybka. Jest branie. O, taki wigilijny bym powiedział. Przemek, kurwa, już.
Zagadam.
Zostawiłem na chwilę Przemka przy wędce, a Przemek sobie ogląda psy zamiast łowić. I prawie wędka poszła do wody. A trochę większa ryba będzie od tej poprzedniej.
To była w czwartej minucie. Mamy podwójne branie. Oskar też holuje. O, ładny, pełnołuski. O, piękna ryba.
Piękny. Śliczny. Gratulacje.
Piękna rybka. Gratulacje. To nie ma żadnego wskazania. Przesunę się zaraz metr, półtora dalej. Może ta ryba odskoczyła kawałek dalej. Zobaczymy, jak nic się nie wydarzy, to wyciągam long distance feedera. Także odpalamy dystans gdzieś siedemdziesiąt metrów, dokładnie siedemdziesiąt dwa metry. To samo. Jest branie.
Dosłownie dwie i pół minuty. Pierwsza ryba z dystansu. Na dystansie. <laughs> Nie. Taki pełnołuski karpik. Pięknie poszedł. Na twoją wędkę, Przemek?
Co?
Na twoją wędkę?
Jednego zerwałem, drugi.
Pierwsza ryba u Przemka. Popatrzcie, co się dzieje u mnie, branie. Kolejne z dystansu. Czwartej minucie, czwarta minuta. Nie powiedziałem wam, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na, w rezerwacie. To nie jest komercja. Ale jest tu trochę karpi, więc fajna zabawa. Powiedzmy takie mniejsze Boddington. Na pewno wielu z was łowiło w Boddington. My jesteśmy na mniejszym rezerwacie. Ale podobnie się łowi jak tam. Are you okay? If, if you're gonna sit over there. Are, are you alright, like? Yeah, yeah, it's fine. Gdzie żeś poleciał? O! I taki karpik. Też fajny.
No, fajnie, fajnie.
Dobra. Wigilijny. Przemek, nadrabiasz.
Kolejna ryba w drugiej minucie. I tym razem taki maluszek. Kolejny wigilijny. Przemek łowi. Patrzcie, u mnie co się dzieje. Jest! Szedł w moją stronę po prostu. Takie było dziwne branie. Mój zszedł. Piękna rybka u Przemka trzecia.
Trzecia, no.
Piękny. Graty.
No dziękuję.
Piękna rybka. Karpik. Piękna rybka u Przemka. Kolejne branie w drugiej minucie. Tu siedzi. I taki kolejny karpik. Trochę większy niż na Wigilię. Na Wigilię z rodziną. Taki. Zaraz go skrobiemy i do zamrażarki, nie? Chyba branie leszczowe. A nie, karp. Karp. Trochę silniejszy ten jest. Ale czy większy, to zobaczymy. Oh. I taka rybka chyba największa moja dzisiaj.
Nagrywa się normalnie?
Ładne kolory.
No, ładne.
Nagrywa się.
Tak.
Ładny karpik.
Ładny, ładny.
Maczowy, nie akurat.
Tak.
Jest branie w trzeciej minucie. Ładna, ładna rybka, nie?
Pięknie.
Patrz, jaka dziwna para. Kaczka i gęś. Małe kaczątka. I gęś jako partner odgania wszystkie kaczory. I tak sobie żyją w takim dziwnym związku. Takiego czegoś jeszcze nie widziałem, patrzcie.
Poplączę, nie? Nie, no ładny Przemek, no co ty. Największy chyba dzisiaj karp u Oskara, piękne gratulacje.
Dziękuję.
Oskar, następna ryba, zdąży wypuścić. Piękny karpik.
Dziękuję.
Przemek wywalił jednak. Gratulacje Przemek, piękna ryba. Później wam powiemy, ile ważyła. Przemek zważył rybkę, trzynaście poundów, przecinek osiem, ponad sześć kilo. Piękna ryba, gratulacje. Fajnie, łowimy dalej. Przemek, zadowolony teraz jesteś? Co? Pokaż. O, widzisz. Zanęcimy sobie tutaj tą linię na tych trzydziestu czterdziestu metrach. Tą paczką właśnie dosypałem trochę ósemek. I taką paczką troszeczkę zanęty i to będziemy tam trzaskać. Dobra, zanęcone. Cztery takie szklanki. Większe poszły. Przemek mi tu pomógł. Był ładowaczem. Dzięki, Przemek.
Nie ma problemu.
I teraz rzucimy sobie na długą linię, na siedemdziesiąt to na razie zostawimy. W międzyczasie sobie tutaj donęcam jeszcze bliżej trochę peletem. Na jakichś dwudziestu metrach. Jest branie na długiej linii. Przerzuciłem trochę jakieś pięć metrów dalej, za tym siedemdziesiątym drugim metrem. W jedenastej minucie jest branie. No to te.
Ale jest tłuściok, nie?
I poszli. Kurczę. Akurat branie, jak mieszałem zanętę. Karpiszonek wypiął się na najlepszą przynętę dzisiejszego dnia. Pomarańczowo-czekoladową. Taka rybka.
W drugiej minucie. W drugiej minucie branie. Taki karpik. Z tych mniejszych znowu. Czternasty karp dzisiaj.
Siedzi.
I kolejna ryba. Szósta minuta. I to będzie karp, nie leszcz. I to mnie cieszy. Trzecia minuta. Kolejna ryba. Ja nie, nawet nie mogłem zjeść. I dosłownie trzy minuty kolejne branie. Ryby się włączyły teraz, te trzy minuty branie jest. Ciągle ta sama wielkość ryb. Że spróbujemy bliżej brzegu. Strzelałem tam trochę peletami. Zobaczymy, co to da.
Teraz wiesz, ostro ryba ruszyła, więc jest szansa, wiesz.
A szczupaki ruszyły? Ktoś łowi?
Mi się wydaje, że tam słyszałem, że jakieś pojedyncze łapali. No, chodzi szczupak, chodzi, tylko trzeba tylko na spinning, wiesz, ruszyć.
Z krótkiej linii w trzecim rzucie, piąta minuta.
Ja myślę, że by się udało złapać coś fajnego.
Mamy karpia. Przed tym rzuciłem trzy metody, podnęciłem trochę. Dobra, widzieliście już te karpie. To jest moja osiemnasta ryba. Łowimy dalej. Kolejna rybka, czwarta minuta. Można tutaj trzymać siatek, tak byśmy wszystko do siatki kładli, później sobie ładnie obejrzeli, ale niestety nie wolno tutaj. Kończymy powoli naszą przygodę na tym pięknym jeziorku. Jak widzieliście, wyjechało ponad trzydzieści karpi.
Ty dwadzieścia, my trzynaście.
trzydzieści trzy karpie. Nie wszystkie zobaczycie na filmie, dlatego że tych małych też nie będziemy wstawiać. Za długo będzie film trwał.
Zdecydowanie metoda złowiła najwięcej ryb, feeder. Wiadomo, jest to łowienie na klipie, miejscowe nęcenie, aczkolwiek chłopaki też fajnie połapali. Myślę, że wszyscy jesteśmy zadowoleni, wszyscy dzisiaj wygraliśmy. Ja złowiłem dużo ryb, fajnie się pobawiłem. Oskar, pierwsze karpie w U K, w Anglii.
Tak.
Super, pięć karpi.
Osiem.
Yy, osiem.
osiem karpi, jesteś mega zadowolony, gratulacje. I Przemek również zadowolony, trzynaście osiem poundów, największa ryba.
Trzynaście, największa dzisiaj jest.
Dla mnie było fajnie, także co.
Dla nas też super, co nie?
Super, super miejsce, na pewno tu wrócimy. Dzięki wielkie, zapraszamy na kolejne filmy. Do zobaczenia, połamania, cześć.
Cześć.
To w drogę, pod górkę teraz do auta.